Witam Was bardzo serdecznie w kolejnej produkcji. My sobie weźmiemy tutorial, żeby Wam pokazać, o co chodzi w tej produkcji. Ja do końca też nie jestem najlepsza. Więc mamy takie kółko i mamy do roboty pewne rzeczy. W sensie rzeczy. Dobra, w prawo, w lewo. Właściwie e, twórcy chcą, żeby to się dało kustomizować na wszystkie urządzenia. Po jakieś tam krążki dla D J-ów i te sprawy, więc e, powiem wam, nawet te ciężejsze poziomy trudności są, jak dla mnie przynajmniej, były wyzwaniem, żeby je przejść. Dobra, jeszcze raz. Z tego co wiem, niestety chyba własnych piosenek nie da się wgrywać, przynajmniej jak na razie. Nie wiem, czy będzie w ogóle taka możliwość. No. Ale tapłam. Właśnie. I to samo. I w prawo. Tan, tan, tan. Gra już jest dostępna na Steamie. Kosztuje gdzieś tam pięćdziesiąt złotych. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czy czterdzieści? No i pięknie się udało. No i to by było na tyle. I tak mniej więcej ta gra się opiera. Widzieliście tutorial, są różne piosenki. Głównie takie, wiecie, na rytmie, więc różne, różniste. Ok, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to sobie zerknijcie na stronę. I to było na tyle. Trzymajcie się.